Telefon zadzwonił. Jest bardzo smutna wiadomość w tym momencie, nie nagrał nam się meczyk. Kiedy Gutek trafił mnie w kamerą i ten piękna pogoń od 4-2, tak? Nie, ile przegrywaliśmy dwoma bramkami?
Nie, tam było jedną, tak, dwoma było.
Dwoma. Przegrywaliśmy dwoma bramkami, 6-4, wyciągamy mecz na w sumie no, 8-7. Nie nagraliśmy tego wydarzenia, dlatego że strzał w kamerę przerwał zapis, wtedy plik się zmienia, pamiętasz, w znak zapytania i szkoda, naprawdę, bo fajny meczyk, nie?
A, no szkoda, szkoda, bo to był fajny fragment meczu.
Jak w ogóle odczułeś, jak ten mecz byś ocenił drugą połowę, bo no widzowie tego nie widzieli, nie?
To znaczy przede wszystkim
Weszliśmy z jednobramkową stratą, tak? Przegrywaliśmy do przerwy 4-3.
tak, przede wszystkim chodzi o to, że w ogóle cała ta pierwsza część meczu była taka ospała. Miałem wrażenie, że zwolnione tempo całego meczu i tutaj, nie wiem, zagraliśmy tak, jak rywal grał i my tak zagraliśmy, a później jednak mieliśmy jeszcze chwilę, dwa, trzy słowa w przerwie i gdzieś tam pobudziliśmy drużynę.
Dokładnie, dokładnie.
Wyszli zmotywowani i odwrócili losy meczu i to jest ważne, nie?
Świetnie. Świetnie. Jeszcze raz gratulacje, dziękuję kochany, powodzenia. Jakby się nie ułożyło, to wielki sukces, także ja powiem szczerze, którekolwiek miejsce wśród tych czterech drużyn zajmiemy, to jest, tak chłopaki, to jest chyba duży sukces, tak? Jak się przyglądacie ekipie z Bolesławca, fajnie ganiają? Fajnie, nie? Ty jesteś też chyba 2-4 rok, nie? Bo to masz super warunki na 2-5, świetnie.
Ja jestem 2-5.
Bardzo fajnie, jeszcze raz pozdrawiam Was serdecznie. Kochani, jesteśmy, tak jak mówię, chwilkę przed meczem naszym półfinałowym. Obojętnie co chłopcy nie ugrają, odnieśli naprawdę wielki, ogromny sukces. Pozdrawiam, widzimy się już na boisku. Kamera się cały czas ładuje, także ja zaraz do Was wracam. Kochani, w związku z tym, że ładuje mi się kamera, nagrywam kawałek wstawki telefonem naszym komórkowym. Słuchajcie, Monaco z Realem, przypominam, wchodziło w wyniku 15-3, my z 7-5. Potem spotkaliśmy się, kochani, w fazie 1/4, pokonujemy 8-7 po pięknym meczu. Przepraszam najmocniej, nie nagrałem wam tego meczu, ale to dlatego, że ja go nagrałem, a Gutek trafił w kamerą w piłę. Tam padały piękne bramki, kochani. Nie widzicie cudownych czterech goli pościgu od 4-2 do 8-7. Słuchajcie, w drugim półfinale Arsenal wygrywa z Borussią i to my będziemy grać ze sobą, czyli gramy, słuchajcie, meczyk z Namysłowem. Fajne chłopaki, kochani, myślę, że to oni zakończą <laughs> naszą przygodę tutaj. Natomiast powiem wam, cały czas mnie miło rozczarowuje nasza Sevilla.
Zakończyło się spotkanie ćwierćfinałowe.
Natomiast zobaczmy, kochani.
Olympique Lyon odprawił kwitkiem Legią Warszawa 9-6, ale wynik nie odzwierciedla przebiegu spotkania. Spotkanie było bardzo wyrównane. Stało na wysokim poziomie, także gratulacje dla Legii.
Kochani, no zobaczcie, Olympique Lyon wygrywa z Legią Warszawa.
Zapraszamy obydwie drużyny do ciepłego posiłku.
Przypominam, że Olympique Lyon to ekipa z naszej grupy, kochani, także no, jaką mocną grupę mieliśmy. Obie nasze drużyny, słuchajcie, w najlepszej czwórce, także...
Olympique Lyon melduje się bardzo mocno w półfinale jako jedyny przedstawiciel Ligi Francuskiej, a wydawało się, że to PSG będzie wiodło prym wśród drużyn z nad Sekwany.
Kochani, no tak jak widzicie, Lyon awansuje do czwórki.
Olympique Lyon 9, Legia Warszawa 6. Także zobaczmy, Olympique Lyon będzie gościem w spotkaniu półfinałowym.
Mamy, kochani, Lyon i czeka z pary Ludogorec Bayern Monachium. No dwie mocne ekipy też się spotkały. I jaki tu wynik, kochani?
Jak wygląda sytuacja w Razgradzie? 6-3 Bayern Monachium wygrał z Ludogorcem.
No, kochani, niesamowite, niesamowite, czyli odprawili nasz Celtic, kochani, chłopcy z Warszawy.
Także mamy przedstawiciela również ligi niemieckiej w półfinale i to on będzie
Także w tej chwili ale się zrobiło, ale się zrobiło.
gospodarzem meczu półfinałowego z Olimpikiem Lyon.
Zobaczcie, najlepszą czwórkę imprezy mamy w tej chwili.
Mecze półfinałowe rozpoczną się o godzinie 13 czasu polskiego. Arsenal, Sevilla, boisko numer 1, Bayern Monachium, Olympique Lyon, boisko numer 2. Tymczasem zapraszamy na gorący posiłek i o godzinie 13 ponownie widzimy się na Fly Emirates Stadium i Allianz Arena. Do zobaczenia.
Słuchajcie, kochani, no kamera nie daje rady, dogrywamy telefonem, tam się ładuje w tej chwili nasza bateria na piękne wydarzenia, na piękne kolejne mecze. Najlepsza czwórka imprezy, jak słyszeliście, Arsenal, Sevilla to nasza para i Bayern Lyon, druga para. Słuchajcie, przypominam, że Bayern to chłopcy z Warszawy, Lyon to chłopcy z Opola, chłopcy, którzy no, reprezentują naprawdę świetny futbol. Przypominam, że w dniu wczorajszym od Lyonu dostaliśmy srogą lekcję futbolu. Wbili nam, słuchajcie, 20 bramek. Natomiast na dzień dzisiejszy mamy Bayern, mamy Lyon, Sevillę, czyli Football Academy Bolesławiec i Arsenal. To są chłopcy właśnie ze Startu Namysłów. Dawać bliźniaki piątkę. Powodzenia, dobrego meczu wam życzę. Natomiast wiesz, pewnie tanio skóry nie sprzedamy, no ale będzie dobrze, nie? Szkoda, że nie w finale, no ale los nas skojarzył, cieszymy się, że się pobawimy, nie? Tak? Macie ochotę pograć? No to jeść kiełbaskę i co? I powodzenia. Trzymajcie się, powodzenia. Słuchajcie, powiedzcie mi jeszcze, większość drużyny to 2-4 u was, nie? Bo takie spore chłopaki, nie?
3, 2, 6, 2, 2, 4 i 2, 2.
Tak? Czyli 2, 2, wy jesteście 2-5, czyli 2, 2, 4, 2, 5 i 2, 6, tak? Tak macie złożoną drużynę. Jeszcze raz powodzenia, bawcie się dobrze. 2-5 dobry rocznik. Gratulacje, słuchajcie. Pewne zwycięstwo, jak się wam grało, bo 6-3 trudno. Ale powiem ci, był wynik zagrożony przez chwilę, czy od początku kontrolowaliście meczyk? Od początku kontrolowaliście mecz, czyli 6-3, no to gratuluję. Powiem ci tak, no jak mam typować i u bukmachera zostawiać pieniądze, to spotkacie się w finale Czekaj, wygracie teraz z Lyonem.
My jesteśmy Bayern, tak no.
Powiem Ci, ciężki typ. Bukmacherzy nie przyjmują zakładów na ten mecz, bo nie wiadomo, jak to się skończy. I wy jesteście fajną bandą, i Lyon jest fajną bandą. My Lyon mieliśmy w grupie, no wrzucili nam 20 bramek. Także pokazali chłopakom, jak się gra na bandach. Natomiast będziecie mieć naprawdę fajne spotkanie. Natomiast u nas Arsenal, przygodę Namysłowa idziemy prześledzić w tej chwili, kochani, tutaj. Pozdrawiam Was serdecznie. Widzicie, jestem na telefonie. Natomiast no, odcinek w tej chwili dogrywamy telefonem, kamera nam się ładuje, jest przerwa obiadowa, kochani, natomiast zakończona faza 1/4, jesteśmy na półfinałach. Natomiast idziemy poszukać, kochani, ekipy, z którą będziemy się mierzyć, ekipy. Czekajcie. Jeszcze raz, bo z tego gorąca, kochani moi, RAM się kończy w komputerze. Idziemy szukać Arsenalu. Idziemy szukać Arsenalu, słuchajcie. Gdzie jest Arsenal, chłopaki? Szukajcie drogi Arsenalu, jak oni dotarli do półfinału. Arsenal, Arsenal, Arsenal w pierwszej grupie. Arsenal grupa A, kochani. Arsenal, idąc do swoich półfinałów, pokonuje po drodze 8-3 PSG, czyli ekipę PSG, czyli Lux Szkoła Ujazd. Potem kolejny mecz 8-4 z Ludogorcem wygrywają. Kochani, Ludogorec to kolejna ekipa, która była w półfinałach, także też mieli bardzo mocną grupę. Zobaczcie, i Arsenal, i Ludogorec w najlepszej ósemce. Natomiast teraz Ludogorec chyba odpadł na tym etapie. Natomiast oni pokonali ich 8-4. Arsenal pokonał Basel 9-5, to jest FKS Fortuna Głogówek. I w tym momencie taką drogę mieli w grupie z trzema zwycięstwami, 25 bramek, 12 strzelonych goli. Ekipa, kochani, gra swój mecz z Benficą 9-7, piękne, wyrównane spotkanie w 1/8, by potem Arsenal, kochani, pokonać Borussię Mönchengladbach. Także no, taka droga przed nami. Natomiast w tej chwili, kochani, tak jak mówię, dodajemy filmik telefonem. Gratulacje, chłopaki, pewne zwycięstwo, tak? Czy od początku kontrolowaliście wynik? Bo słyszałem, że mecz bardzo wyrównany, tak? Mieliście troszkę więcej szczęścia chyba, tak? Przegrywaliście nawet? To to samo jak my z Realem. Myśmy oglądałeś nasz meczyk?
Tak.
Myśmy ciągnęli chyba z dwubramkową stratą mecz. Natomiast powiem Ci, najbardziej smutne jest to, że nie nagraliśmy tego meczu. Ten moment, kiedy Gutek strzelił mi w kamerę, pamiętasz? Wyłączył mi pliki, nie mamy tego. Dograłem ostatnie 3 minutki ale a powiedz mi, ta piętka taka efektownie strzelona, to ona była na sam koniec, tak? To była ostatnia bramka turnieju? To bramka, która przesądziła o zwycięstwie, bo ja już nie kojarzę z tego gorąca. Ostatnia, nie? Słuchajcie, to była bramka chyba na przesądzenie, bo zagraliśmy bardzo wyrównany meczyk, kochani. 8-7, przypominam. Także No, emocje piłkarskie trwają. Ja w tej chwili chciałbym powiedzieć, że tu parę minut, kochani, przerwy, kamera się ładuje o 13, czyli za... Którą mamy godzinę? Zobaczcie. Za 20, czyli za 20 minut rozpoczynamy, kochani, półfinały. Kompletnie nie mamy do nich oczekiwań. Widzieliśmy ekipę, kochani, z Namysłowa w akcji. Myślę, że gdybyśmy się spotkali właśnie może z samym rocznikiem 2-6, to byłby fajny mecz, tak jak to wygląda u nas. My z 2-4, przypominam, mamy Kacpra. Natomiast w tym momencie może być, kochani, natomiast tak czy inaczej, jak dobrze rozumiem, przed nami dwa mecze, dlatego że w tym momencie przegrywając gramy o miejsce trzecie, wygrywając, dobrze mówię, Damian, przed nami dwa mecze jeszcze, tak? Gratulacje, panie trenerze. Nie wiem, co tam pan trener wczoraj pokombinował, ale no, drużyna odmieniona jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, słuchaj, tak?
Oni się bawią, oni grają swoje, ja tam nie musiałem mocno ingerować.
Bawią, świetnie. Dokładnie. Świetnie.
Bardziej chyba tu jest ta strona mentalna, że uwierzyli mimo tej ostatniej porażki, ale uwierzyli w to, że potrafią grać w piłkę i
Wysokiej, tak. Przyjęli 20 bramek na miękko i ja już też myślałem, że turniej się dla nich skończył, ale na szczęście oni w to nie uwierzyli, nie?
oni, no, miałem dzisiaj z nimi taką rozmowę przed i tu przede wszystkim chodzi o ten mental.
Super.
O mental, żeby zbudować to w głowie, no bo piłkarsko grają tak jak potrafią, ale jeszcze chodzi o głowę.
Gratulować, bo to jest bardzo ważna część, trening mentalny.
Jak było widać, walczyli, grali.
Przed nami jeszcze dwa mecze, natomiast dotarcie do najlepszej czwórki imprezy to naprawdę wielki sukces, także gratuluję.
No tak mi się wydaje i w ogóle na to nie liczyliśmy.
Myślę, że tak, dlatego że nasza ekipa, dawać piątkę jeszcze raz, słuchajcie, jeszcze ciężka praca przed wami, jeszcze dwa mecze.
Legia odpadła?
Legia odpadła, tak, zobaczcie, pały półfinałowe, wygracie z Arsenalem, Bayern gra z Lyon, ale zobacz, trenerze, jaką mocną grupę miałeś, bo Lyon od nas z grupy jest, także słuchajcie, dwie drużyny z naszej grupy są na tym etapie.
I teraz będzie, patrz, Lyon Bayern, czyli to będzie taki dwóch faworytów tego turnieju, moim zdaniem.
Spotkali się w półfinale, nie?
Spotykają się w półfinale, będziemy eliminować.
Czyli ktoś odpadnie już od pierwszej.
I będziemy mieli któregoś z nich albo tu, albo tu.
Albo o trzeciej, także obojętnie. Słuchajcie, ale przed wami dwa piękne mecze, słuchajcie, wspaniałe doświadczenie, kochani, tak jak trener mówi, dawać piątkę jeszcze reszta ekipy. Tak jak...